Jak ci to...
Dawid, bo ci to pierdolnie. Uciekaj!
Co ty robisz?
Nie umiem trafić.
Nie stresuj się.
To się odbija.
Nie przebija tego?
Chyba nie. Kurwa, trzeba to z tego ognia Beata ten.
Trafiasz?
Nie, trzeba to z tego ognia ściągnąć.
Nie podchodź ani do tego.
Dawid, nie podchodź, bo cię teraz poparzy.
Jak to wybuchnie przy takim bez przebicia?
Gdzie idziesz, Dawid?
Dawid, nie waż się!
Data, bo narobi bigosa jakiego.
Czemu tego nie przebiłeś?
Nie idzie tego przebić. Trzy razy w to trafiłem.
A co jakby wybuchło?
Ja z takim gazem we Francji robiłem. Normalnie wkręcałem takie, takie palnik, no to cyk i lutowałem.
No to to jest to.
No to jest to, no.
No te kartusze.
No a co jakby to wybuchło?
To by rozjebało konkretnie.
Jak, jak był mróz duży, nie? To ja drugim palnikiem pod, podgrzewałem
No ale czemu nie wybuchło?
No, no tak zawsze się robi.
to, żeby ten.
Butle, butle dachowe też tak się robi przecież.
Dobra, ale czemu nie wybuchło w ogóle?
Ale bym...
Tak długo.
Bo to Beata długo tak grzała. To nie jest tak po
Dawid, zostaw na razie.
Nie, bo narobi Dawid czego i kurde dupnie ci po tym, wiesz miał.
Ty, ale nie ma na nim śladu.
No to nie trafiłeś nawet.
Celowałem prosto w środeczek. Nie, są ślady. Raz, dwa, trzy, są ślady. Skurwysyństwo. To musi być mocne, bo to jest, wiesz, na propan, nie?
A jakbyś od spodu w to strzelił? Tam, gdzie to się przebija.
Kurde, a byłoby tak fajnie.
Ale od spodu może mieć słabszą blaszkę.
Nie.
Tak? Bo tam prze... Nie, ty przebijasz od góry.
Cholera, no.
Kurde, to powinno przebić.
Od spodu, Dawid, jakbyś wy, wycelo, wy, wytegował to od spodu, to wsiądzie.
Ale Beata, nie, nie róbcie głupot, bo narobicie czego i będzie cyrk.
Obok ogniska też powinno wybuchnąć.
Ło. <laughs>
Kurwa, ja by...
A kurwa. Ja pierdolę. Jak to jebło?
Ja to...